W swoim naturalnym środowisku.
Ej, nie nagrywaj.
Zamarzę, zamarzę twarz, zamarzę.
Dobra.
No, co to za...
O, o, dobra, tutaj są dwa ruchania.
Co to jest? Co to jest?
Jedno, dwa.
Jak wy to... <laughs> Deska surfingowa, no.
Nie muszę opukać.
Nie, ej, idzie, idź tam, dawaj ten kijek.
Idź to, idź to. Kiedy zaczynasz?
Już. Mm.
No to aktualnie tutaj e, inżynierowie światowi robią deskę surfingową. E, tam mamy jeszcze więcej tutaj steropianów właśnie. Tu jest dosłownie.
Legendarny graciak.
E, I tutaj był kot, ale go uratowaliśmy. I pozdrawiamy, oglądajcie w ogóle wszystko.
No, no.
E, siema. Taki, ten samochód nie będzie brał w nim udziału. On tam robi, nie pokazuj na niego, bo nie warto.
No.
On tam wiąże, on tam pracuje, a my sobie siedzimy. Eee, I potem będzie więcej warstw i tam coś damy na to.
No ale dobra, to się nagrywa.
Nie pal tyle!
E, Kudl...
Dobra, sprawdzamy.
A masz omówić projekt. Omów...
Omówienie projektu.
Omówienie projektu łódki.
Koszt zero złotych.
Nie, omówienie projektu łódki, ujęcie pie...
Y. I tu jest y. I tu jest jeszcze takie większe y. I wtedy się płynie. Co nie? Co nie? Co nie? Back to work, back to work, tnijcie to, tnijcie to.
A zamarzę nam twarze?
A, zamarza. A i tak nic nie widać chyba, chyba. Dobra, tam. Projekt roku, człowieku. <laughs> Projekt roku.
Daj tu.
Jeszcze potrzebujemy kilka takich kawałków.
Widzowie!
Bawełna sama się na nie zbiera.
Widzowie kuma tego gościa!
Tutaj się daj.
Muszę zakryć deską. Nie no, żartuję.
To jest ten ziomek z tym lowrobrem.
No.
Dobra, jeszcze na, jeszcze na pół mi to przeciąć.
Czekaj.
Co wy robicie?
Na pół, patrz.
Krzywo!
Trzeba tak odmierzyć. I tu, tu jest połowa.
No, co to za linijka? To nie jest pół, tu masz pół przecież.
Nie tu.
Dobra, sam jesteś tu. Tnijcie to. No krzywo znowu. Dobra tam.
Pa.
Dobra tam.
Ogólnie, ogólnie jak, jak dobijecie dwa tysiące subów, to wpuścimy Titanica film.
I tak. Bu- Jak na budowlańców za zero złotych to mega, <laughs> mega.
Mega. Jak te jeszcze ręki nie widzieliśmy, to mega.
No, mega budowlańcy za zero złotych polecam.
Polecam. Czy to puszczasz?
Kopiamy, żeby zrobić tym zdjęcie.
To tylko kamera. No on to się kameruje!
A, dobra, dobra. Dobra.
Pa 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 pa
Dobra, lecimy, chodź, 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 chodź. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, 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 para, pa, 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 pa.
pa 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 pa. O, tu jest!
Nie.
O!
No way, no way.
To jest normalnie jakiś miotacz.
Kurde, kurde, kurde.
Ja ty GoPro nie zabezpieczyłaś.
Dobra, to, dobra, to. Tak, to wiesz, czego ja jeszcze nie zrobiłem? No właśnie. Chodź tu! Chodź tu!
A oto! I love twoja stara.
Chodź tu! Przestań pisać do ludzi!
Tutaj są niebezpieczne chaszcze.
Nagrywa się?
No.
Dobra, wyłącz i włącz nagrywanie. Wyłącz i włącz. Dobra.
No.
Co? Poziomo!
Kur.
Dobra.
Wiecie, Kumaty Gość tak dużo wpłaci, że nawet się nie chce kurwa go słuchać.
Dobra.
Powiedział, że family friendly no chuj.
Ogar się.
Wodoodporne te kurwa. Chłopie, to nie popłynie.
No, nie po, sam nie popłyniesz. Dobra. Dobra. Dobra.
Siadnij na tym!
Kurde.
Siadnij!
Płynie.
Panie ty! Siadnij!
Triki robimy! Triki! Kurde. Triki!
Płyńżesz na tym!
To lepiej!
Nie da się z tego. No jak ja mam to?
Dobra!
Na odwrót, na odwrót! Na odwrót, na odwrót! Lepiej będzie.
Siadnij! Siadnij!
Jak siadni?
Ej, ale musisz to puścić i w trakcie na to wejść.
Jak to jest woda sto procent.
Puść to i wbiegnij w trakcie.
Co?
Puść to i w trakcie wbiegnij.
Nie da się. Przecież to nie płynie.
Surfuj!
Nie no, nie, nie można robić jakichś desek, człowieku.
Dobra, no chodź! Chodź!
Nie można robić desek.
Rzuć mam pomysł, rzuć tu!
No way!
Chodź tu to rzuć!
Dobra, selfie. Dobra, koniec tego projektu.
Chuj pan W każdą niedzielę!
E. No, sam jesteś tak.
Dobra, dobra, walnij to z mostu jak ostatnią łódkę.
Dobra, udaję. Ej, z mostu drop test robimy.
Drop test.
No cóż.
Chyba nie reaguje, ale na dupę już tak.
Więc tak, więc tak. Eee... Dobra, musimy złapać, bo jesteśmy eko, co nie?
Ona jest
Nie wiem, czemu wyrzucaliście te butelki do wody? Czy po...
tutaj budyk
No. Co wy robicie?
I
Nie no, ten Karol ma zły wpływ na resztę ekipy, nie no. Dobra.
narracja.
Więc tak.
Dokładnie, teraz sobie to wyślę.
Ty musisz dziesięć butelek na następny odcinek pozbierać. Będzie to nagrane, ponieważ wyrzuciłeś jedną butelkę z, dla zabawy do wody.
To było dla eksperymentu.
No, ja boso chodziłem po wodzie wczoraj, żeby wyłowić tamte butelki, co ostatnio ten, ten.
Ale tego rzuciłem, to wtedy ty widzisz.
Nie przeklinaj, nie przeklinaj. No, co ty, co ty robisz?
Sam!
Nie, człowieku, ty to bez...
Miłego materiału.
I tak to, i tak musisz to posprzątać, bo butelkę, dziesięć butelek, nagramy odcinek, jak dziesięć butelek zbierasz, bo to, że wyrzuciłeś z własnej woli dla zabawy butelkę, nie wiem. Człowieku, nie wyślesz sobie półgigabajtowego filmu na Snapchata. Nie, <laughs> co to za ekipa? Co to za ekipa?
Kotki pieski. I tak jak myślisz, to są diabelki na kotki pieski.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Nie we mnie, nie celuj we mnie.
Dobra, sam brawo, nie zamarzę ci twarzy na nagraniu.
Dobra, dobra, zamarzysz?
No właśnie, tylko nie wydurniaj i przekonaj go, żeby się nawrócił!
O, da. Nawróć się do nas!
Dobra, sprzątamy, akcja sprzątające.
O! Uwaga, ja, ja tu biorę.
Sprzątające, brzdące.
Dobra, ja biorę deskę z tym styropianem i tyle.
Akcja, akcja sprzątające, brzdące.
O.
Czeku, bo ty zabierasz butelki, człowieku.
Ty zbierasz butelki.
Albo będziesz odpowiedzialny za zanieczyszczenie klimatu, albo bierzesz butelki. Daj mi już swój telefon.
Idziemy. Kudlik!
Czekaj.
No człowieku, zanieś mi go potem.
Panie Kumaty, chodź tu!
Nie wiem, trzeba tego Karola wybyciować.
No, trzeba, nie, nie zbrój mu twarzy, ja go tyle razy nagrywałem.
Dobra, teraz tak.
Ej, napisałem do kogoś, że ogląda porno.
Ja pierdzielę, on jest nienormalny.
Dobra, chodźcie!
Nie no, kocem, co ty zrobisz?
Do widzenia.
Co ty zrobisz?
E,
Kocema! Kocema! Bo dawaj telefon, oddawaj mi telefon, to jest moja własność, człowieku! Moja własność! Moja własność, oddawaj mi mój telefon, bo ja jest moją własnością! Możesz sobie już iść, możesz sobie już iść, tylko oddawaj telefon!
Usuń tak. O już. Tylko ona to w ogóle przeczytała. O ja na szczęście nie.
Kudlik!
No, weź to!
Zostaw to. O, zmyślałeś.
Daj mi telefon, człowieku!
Tylko napiszę do Mikołaja jakiegoś.
Pizza!
A kurwa.
Mikołaj jest ulubiony Jupiter, kur...
Dobra.
Tylko mi to teraz myśli.
Mogłeś nagrywać zamiast próbować sobie wysyłać półgigabajtowy film.
Ha! O! O!
A mi teraz masz wysłać.
Dobra, musimy się pozbierać, musimy się pozbierać.
Masz tu telefon w krzakach leży.
Czekaj, daj, daj. Ej, zostaw to, zostaw to.
Bie ka bierzesz, weź, no to bierzesz to.
Kudlik! Telefon w krzakach leży.
Bierzesz to, kotba potem. A i tak masz ten, Arkadiusz, masz pozbierać w następnym odcinku butelkę dziesięć. Co wyście zrobili?
Jak chcesz.
Następna osoba, która testuje.
Ej, rzucamy deskę z mostu?
No, lecicie.
Dobra.
Okej.
Nie, koce, ja nie chcę sprzedać desek.
Nie.
Ale musicie potem od, na dziesięć śmieci pozbierać, bo zaśmiecacie tak środowisko.
No ale no koce, po co? On nie nie się może wziąć to.
Nie, ja to niosę.
Dobra, rzucamy kocę Karola do rzeki.
Na tysiąc subów.
Na, no, na, na jeden słup. Jak wiecie, jak ktoś da e, komentarz pod tym filmem, może to jedna osoba dać ten komentarz, to wrzucamy go do tej rzeki e, w tym roku.
Ale ty ja, ja pod każdym twoim filmem daję, daję komentarz.
Co?
Zawsze pod twoim nowym filmem daję.
No i cool, wrzucimy go do wody.
Boże.
W momencie, kiedy najbardziej będzie się tego...
Ej, i masz mi to wysłać, masz mi to wysłać. Jak się zlał.
No, człowieku, nie wiem, ty nie nada...
Ale nie to teraz, to jak się zlałeś kiedyś.
Nie, na... nie należy ci się, żeby wysłać, ponieważ próbowałeś wysyłać zamiast ten, pisać mi do znajomych, człowieku.
Chłopie! Ja zrobiłem powódki, ja ci dałem pomysł, idioto.
Dobra, przepraszam, <laughs> dobra, przepraszam.
Ale zamarzesz nam twarze.
Co?
Zamarzesz nam twarze.
Czeko, muszę się najpierw zastanowić.
To Arek się lenił, on powinien wylecieć.
Dobra, człowieku, musimy ogarnąć mi spodnie, ogarnąć mi spodnie.
Nawet ci nie nagrywał.
To nie ja.
On się zbudził do akcji.
Po co rzucaliście te telefony do trawy? Po co rzucaliście to?
Bo ci odłożyłem.
Dzieci śmieciarze, dzieci śmieci, co? Dobra, wyrzucamy to wszystko.
Dzieci, które sprzątają śmieci.
Ale mamy niezapomniany film.
Ej, coś tam... Ej, coś tam jeszcze zostało, musisz potem pójść, Karol, po to.
Nie on musi poczynić, on...
No, ty byłeś niegrzecznym dzieckiem i
Nie.
Nie, że nie.
wysyłałeś do ludzi dziwne rzeczy na Snapchacie z mojego prywatnego konta, więc ty to musisz potem porobić.
To Arek!
Toxic, toxic friendzie. Dobra, nie lećcie jeszcze, muszę... <laughs> Co?
Chłopie, która jest?
Musisz się posprzątać.
Ja już muszę spieprzać.
Co ty robisz? Dawaj to wszystko do kosza. Ogar.
Ja już muszę spieprzać.
Dobra, <laughs> chłopce.
A wiesz, że ty to będziesz sprzątał na swoim podwórku?
No, to dosłownie sto procent to,
E, kumaty!
O kurde!
Kudli!
sto procent toxic friend.
E, e!
sto procent toxic friend. Jak się czujesz, że jesteś toxic friendem sto procent? No właśnie. No właśnie.
E, kudli!
No.
Wymarzysz mi twarz?
No wymarzę, tylko dajcie to do, do kosza po prostu.
Dobra, sprzątamy.
Dobra, już zmywam się.
No nie zmywaj się, tylko do kosza trzeba to wszystko wyrzucić, co jest na tym podwórku obce.
No właśnie.
Na tym podwórku.
Pracujcie, pracujcie. Back to work, back to work. Mam nadzieję, że cokolwiek.
Zawsze to chciałem zrobić.
Zrób trika dla widza, dla widza! Dla widza rób trika, on robi widza. Co? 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 Trika rób, trika.
O, ej!
Nie!
Trika róbcie.
Ej, bo, ej, powiedz mu!
Ej, weź mu tym łomem zniszcz ten. Nie, no nie. Dobra, rób trika, człowieku.
Pajak trik! O!
Wow. W następnym odcinku łączymy ze sobą dwa rowery, jak coś. Właśnie, twój i mój. Czemu ty bijesz mu oponę? No. <laughs> Nagrywamy go, nagrywamy go. Nagrywamy go, nagrywamy go. Jak idzie.
Ej, gdzie idziemy?
Nagrywamy go.
A gdzie teraz idziemy?
Nie wiem, pad... O, jak on nagry... O, jak on idzie sobie.
<laughs> Idzie, się debil. Dobra, koniec. Kończ to.
No czekaj jeszcze. Co on macha komuś? Dobra, idziemy z tym.